Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka w chyba ostatnim już odcinku z serii Back to School. Słuchajcie, zabieram Was dzisiaj na zakupy, jedziemy z Oliwką i z Dawidem i mamy do kupienia tak. Strój na WF, buty po szkole, strój na rozpoczęcie roku szkolnego i to są chyba takie trzy najważniejsze punkty tych zakupów. Oprócz tego bardzo chciałabym sobie kupić jakieś buty, adidasy. No i to tyle. No ale mam nadzieję, że znajdziemy dla Oliwki coś fajnego, bo chyba tylko te rzeczy nam zostały. Plecak zamówiliśmy, więc powinien być u nas za kilka dni. A nie, przepraszam Was bardzo. Będzie jeszcze jeden odcinek z rozpoczęcia roku szkolnego. To takie back to school będzie. No i jeszcze jak wszystkie takie zeszyty podpisujemy, naklejamy te naklejki i książki i wszystko i w ogóle, więc dobra, bo Dawid czeka na mnie z Oliwką w aucie, więc ja już uciekam i widzimy się w sklepie albo coś tam po drodze jeszcze nagram. Jeśli odcinek się Wam spodoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Chodźcie z nami na zakupy. Dotarliśmy, ale mi się chyba ręka trzęsie. Dziad, Oliwka, trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy znaleźli wszystko, czego będziemy szukać i żebyśmy już mieli zakupy za sobą. Bo ten pan się wkurza na nas. Zaczynamy poszukiwania stroju na rozpoczęcie roku szkolnego. Jesteśmy w Reserved i już tutaj widzę bardzo fajne rzeczy, więc Oliwka... Co?
My szukamy rzeczy na rozpoczęcie, Oliwka szuka pusheenów.
A, Oliwka szuka pusheenów, bo zawsze w Reserved jest wszystko z pusheenami, więc masz już coś? O, proszę bardzo. Oliwka zamiast stroju na rozpoczęcie roku szuka piżamy z pusheenami.
O, to chcę.
Ej, fajna! Zobaczcie, z długimi spodniami. Mega.
To chcę.
To rozumiem, że to jest twój strój na rozpoczęcie.
Tak.
Tak? I w tym pójdziesz?
Tak, i te majtki.
I majtki z pusheena.
Tak, ja to biorę.
Zobaczcie, jakie fajne znalazłam balerinki. Takie lakierki jakby z kokardką i one będą pasowały do spódniczki i do koszuli. A Oliwka co znalazła? No cudo po prostu, pushinowe cudo.
Zakładam to na plecy i lecę.
Jeśli jesteście fankami lub fanami Pusheena, tak jak Oliwka, to tutaj naprawdę w Reserved jest bardzo dużo rzeczy. Gadki, takie dresowe fajne.
Chcę to.
Kurtka, którą już ma Oliwka.
To chcę.
Bluza.
Tego nie mam.
O, a to? Co to?
To mam.
Oliwia, co tu się dzieje?
Zabrałaś?
Nie.
<laughs> Ej, Dawid znalazł buty po szkole.
Z ciemną podeszwą, czyli zgadza się.
Znaczy nie z ciemną, z jasną miało być, ale ta gumowa jest chyba okej, nie wiem. Ale są git chyba, nie? Fajne są. Tylko ciekawe teraz, czy będzie rozmiar.
A jaki ona ma rozmiar?
No 32.
5.
Nie, mniejsze, no co wy. Nie będzie. Biorę.
Idziemy odnieść pierwsze zakupy do auta i słuchajcie, dobrze idzie. Ja mam buty, Oliwka ma strój na rozpoczęcie roku szkolnego i Dawid nawet ma bezrękawnik, który wcale nie był w planach. I wracamy...
Ale był bardzo potrzebny.
Tak, był bardzo potrzebny i wracamy po buty po szkole. Szkoda, że te pusheenowe nie było, wiecie, rozmiaru. Buty po szkole, jeszcze śniadaniówka i bidon. O tym zapomnieliśmy. Jesteśmy teraz we Forefie i są tutaj bardzo, bardzo fajne komplety właśnie strojów na WF razem z workiem. Pierwsza opcja koszulka, spodenki i worek z takim różem, a druga bardziej pudrowa wersja i Oliwce bardziej się podoba to, więc mierzymy. <laughs> No super! Mega. Worek. Fajnie to wygląda, nie?
No.
Mamy strój na WF, bierzemy jeszcze jedną zapasową koszulkę, więc idzie nam bardzo dobrze. Teraz zostanie bidon, śniadaniówka i buty po szkole. Jesteśmy teraz w Half Price i szukamy śniadaniówki i bidona. I słuchajcie, tutaj na przykład coś takiego, bardzo fajny. Lub różowy, ale Oliwka mi gdzieś zniknęła i nie wiem, który będzie chciała. No i jeszcze śniadaniówka zostanie. Ej, naprawdę dzisiaj bardzo dobrze idą te zakupy i jestem w szoku. Ale to biorę. Może zgodzi się na fiolet.
Butów z rolkami?
Z czym?
Z żelkami.
Oliwka, akceptujesz mój wybór?
Fajne.
Tak? To bierzemy?
Tak. Tak.
Ale śniadaniówek nie ma. Ej, jakie zwierzaczki.
Zobacz, nie chcesz butów takich? Tak. Idziesz, idziesz, klikasz sobie i wychodzi.
Ej, ale ja bym na tym leżała, coś czuję. Może tobie kupimy? Mamy śniadaniówkę, ale z Pepco, taka z kotem. Ja nie wiem, czy ona nie jest za duża i czy się zmieści. Oliwka, ale bidon masz. Fajny, ale ten też ładny.
Wiem, ale ładny jest.
Ej, ale serio taką? A może wiesz co, jeszcze idźmy do Smyka. Jeszcze idźmy. A to?
Nie, ja chcę to.
Oliwia, ukryjmy to. Ukryj to.
No ale gdzie?
Bo jest ostatnia.
Nie, ja to chcę.
Jesteśmy teraz w Tedim i szukamy śniadaniówki. I zobaczcie, co znalazł Dawid. Piszcie w komentarzach, czy ta śniadaniówka jest spoko, czy nie. I nie wiem, zastanawiamy się. Generalnie jest jeszcze małpa taka. I są takie zwykłe, wiecie, jakieś tam z jednorożcami na przykład, ale ciężko będzie nam dobrać coś do tego bidonu, co już kupiliśmy, więc chyba będzie niedopasowane. Poczekajcie chwilę, bo tutaj trwa debata, bo ogólnie Oliwia w tamtym roku miała tą śniadaniówkę i ona jest bardzo spoko.
A teraz myśli o tej małpie niebieskiej.
Nie! I ona jest bardzo spoko, bo zobaczcie, ona ma takie przegródki w środku i jakby takie dwie komory z dwóch stron i Dawid twierdzi, że ta śniadaniówka przeżyła, że ona jest w domu, więc chyba na razie nie będziemy nic kupować. Co znowu, sowa?
No ładna słówka.
Ja to chcę.
Sowę?
Tak.
Nie kupujemy śniadaniówki, jak coś będzie na mnie.
O, jeszcze przegródka.
Będzie na mnie jak coś. Słuchajcie, my już w drodze do domu. W sumie zatrzymujemy się jeszcze na obiad, na taki szybki obiad i potem jedziemy po Staśka do mojej mamy, jedziemy do rodziców Dawida, potem my zostawiamy Staśka u rodziców Dawida, jedziemy do małej Mii, no bo Stasiek jest chyba jeszcze zaszalony na spotkanie z noworodkiem. No i tak to nam minie dzień cały szalony i potem pokażę wam już całe zakupy, ten strój na rozpoczęcie roku szkolnego. Może poobklejamy trochę zeszytów? Zobaczymy. A, i paczki od widzów. Jak byliśmy w górach, taka sterta wyrosła po prostu, że ja nie wierzyłam, jak to zobaczyłam, więc na pewno sobie dzisiaj jedną paczkę otworzymy. Okej, nadajemy już z domu i czas pokazać wam całe zakupy. Wyszły bardzo dobrze i po prostu jakoś tak szybko. Aż w to nie wierzę dosłownie. Okej, więc pierwsza rzecz, którą wam pokażę, to będzie strój na rozpoczęcie roku szkolnego, którego wam w sklepie nie pokazałam. No i słuchajcie, mamy taką klasyczną, białą koszulę. No wiecie, biała koszula po prostu, ale... Co tam, Stasiu?
To jest moja.
Twoja koszula?
Tak.
Ale mamy superową spódniczkę.
To jest moje, to jest moje.
Zobaczcie tylko. To jest twoja?
Tak.
Ona jest taka i tutaj ma jeszcze takie łańcuszki dekoracyjne. Naprawdę wygląda to wszystko super na Oliwce. No i ona wybrała sobie taki zestaw. Dajcie znać, w co wy ubieracie się na rozpoczęcie roku szkolnego. I do tego mamy te buty, które wam w sklepie pokazywałam. Tylko gdzie one są? Proszę bardzo, lakiereczki z kokardką. Wszystko będzie fajnie pasowało. Jeszcze rajty, może białe, chyba tak. I słuchajcie, śniadaniówka odpinana w ten sposób i zobaczcie, jak ona ma dużo miejsca w środku. Fajne przegródki. No a do śniadaniówki oczywiście jeszcze fioletowy bidon, tylko gdzie on jest? Dawid mi wszystko tutaj pochował. Bidon taki, kupiliśmy go w half price, on kosztował 36 zł.
Ja też chcę ją.
Ty pokazujesz? Słuchajcie, z jeszcze ciekawszych rzeczy, ja kupiłam sobie takie dwie rzeczy w TK Maxie i zobaczcie w ogóle, jak to super wygląda. Krówkowe coś do mycia twarzy. To jest coś do pielęgnacji po prostu twarzy, ale to opakowanie. Była jeszcze wersja pszczółkowa z miodem, ale wzięłam jeszcze takie coś i to są maseczki. Tutaj jest 10 maseczek z awokado i to jest takie wielkie opakowanie i ono kosztowało 35 zł, więc to jest dobra cena. To się naprawdę opłacało za 10 takich fajowych maseczek. No i superowe są. Przyszłam teraz do moich rodziców, żeby odebrać paczki i zaraz wam pokażę, ile ich przyszło. Wzięłam sobie dwie paczuchy, więc zaraz z Oliwką je otworzymy. I słuchajcie, jeszcze mam dla was info. Dla wszystkich poszukiwaczy Milka Secret Boxów. Teraz w Biedronce co tam, Stasiu?
No to ja z tobą mogę operać?
Możesz ze mną otwierać?
A super, super,
W Biedronce jest promocja 2 plus 1 za te nowe Milka Secret Boxy, więc całe opakowanie, słuchajcie, Stasiu, nie przeszkadzaj, wychodzi jakieś 71,2 zł.
To jest... Ja pokazałam.
Całe opakowanie 24 sztuki, więc to się mega opłaca.
Mama,
Tak, Stasiu?
to jest pokazane.
Tak?
Tak.
Przywędrowaliśmy jednak tutaj do biurka, bo tutaj mamy dużo miejsca zawsze do otwierania, więc myślę, że będzie ok. I mamy paczuchę obklejoną LOL surprise'ami, po prostu od góry do dołu, dla Oliwki, Darii, Stasia i Mister Drobnego. Tylko Stasiu, nie wiem, czy damy radę bez nożyczek.
Hej.
Dobra, to otwieramy i patrzymy, co tu jest w środku.
Lata. Ustaw takie.
Mamy bibułki, dużo bibułek, mamy wachlarzyk, słuchajcie.
Ale piękny.
Proszę bardzo. O, tutaj, ej, co to jest? Co to jest? Mamy Harry'ego Pottera, mamy... Dawid, kto to jest?
Nie, to tak się nie robi.
Flash.
Flash z Marvela, dobrze mówię? I jakieś oko
Z DC.
To jest to nowe?
halloweenowe.
To jest to nowe?
Dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy otworzyli te nowe Kinder Joye z DC. Tak dobrze mówię, nie?
DC, no.
No, bo Dawid to już chciała, ja mówię, a może nie, może nie. Mamy tutaj jakiegoś słodziaka, słonika i kotka i naklejeczki.
Ja to mam.
Jeszcze więcej naklejek. Tutaj jest wysyp i... O, na Mister Drobny. Kiedyś będzie odcinek, jak my wysypujemy po prostu to wszystko.
Ja sam.
Masz? Szukamy dalej. Tutaj jest jakaś superowa podusia. Tutaj jest piłeczka kauczukowa. Tu jest mini piesiu, krokodyl, słuchajcie, i jeszcze taki znak.
Kolorka ja?
I tutaj mamy rysunek z donacikiem. Ej, Oliwka, ty masz to. Ty masz normalnie chyba donata chyba.
Tak?
I mamy list. Hej Darlivka, robiłam tą paczkę z moją młodszą siostrą. Pytanka. Pozdrowisz Hanię i Kalinę? Oczywiście, że pozdrawiam Hanię i Kalinę z całego serduszka. Czy Oliwka ma jakieś alergie?
To dobrze, tak?
Nie ma. Czy mieszkaliście kiedyś w bloku? Dawid mieszkał w bloku. Ja nigdy nie mieszkałam w bloku i w sumie to bym nie umiała chyba mieszkać w bloku. Jaka jest wasza ulubiona piosenka? Nie wiem, chyba nie mamy <laughs> Crazy Frog.
Crazy Frog.
Dawid mówi, że Crazy Frog, ale chyba nie mamy jednej ulubionej. I to tyle. Znajdziesz w naszej paczce rysunki, naklejki i dalej to same musicie zobaczyć. Wasza rodzinka. Śliczny tutaj jest rysunek. I piękne są rysunki. Kolorowanka dla Oliwki, kolorowanka dla Oliwki. Naklejeczek to my tutaj mamy naprawdę bardzo dużo i zobaczcie, jakie one są śliczne. Dziewczyny, dziękujemy bardzo. Tutaj jeszcze mam jakąś. I zobaczcie tylko jaką. Mam nadzieję, że ona się pokaże. Zobaczcie. Hania i Kalina, dziękujemy z całego serduszka za superową niespodziankę. Wysyłam wam serducho i pozdrawiam. I dajcie znać, czy macie już wszystko do szkoły. Otworzyłam kolejną paczuchę i od Tutaj linijka. No temat back to school po prostu na topie. I jak tutaj mamy od razu pytania, słuchajcie, znowu pytania. Kiedy Oliwka nagra nowy odcinek na swój kanał? Nie mamy pojęcia. Ej, mieliśmy tyle pomysłów i w ogóle, ale my ciągle nagrywamy na nasz wspólny, na Darlivkę i jakoś ciężko jest z czasem, no nie?
Tak.
Czy nagrasz odcinek, że Dawid jest twoim lokajem przez 24 godziny? Oczywiście!
Oczywiście.
To jest mega pomysł. Co? No musisz się zgodzić! Czy nagrasz odcinek Jem lody przez 24 godziny? To może już w przyszłe lato, w przyszłe wakacje, bo ogólnie to bierze nas jakaś choroba chyba. Czy mnie pozdrowisz? Oczywiście, że cię pozdrawiam. Z całego serduszka, tylko jeszcze nie wiem kogo. Ale pewnie zaraz się dowiem, bo zobaczcie, tutaj mam piękną kopertę. I czy to będzie list? Oczywiście! Cześć Daria, mam na imię Julka, więc pozdrawiamy Julkę. Mam 10 lat, bardzo lubię oglądać twoje filmiki. Też mam siostrę Oliwię, która też idzie do drugiej klasy.
O!
Proszę bardzo. Mam nadzieję, że paczka wam się spodoba. Na pewno się spodoba. Otwieramy sobie dalej. Oliwka, czy ciebie w ogóle to widać w tym aparacie? Bo ja tutaj cię tak zasłaniam. Dobra, dla Darii, dla Oliwki, proszę bardzo. Otwieramy i co? Ojeju, to... Oh my god, zepsułam sobie jakiś krem. Zepsułam sobie krema, słuchajcie. Ale pięknie pachnie, oliwkowo. No miałam, zobaczcie. To chyba zaraz muszę się po prostu nim posmarować.
Ale fajne.
Mam jeszcze takie serduszko czerwone, śliczne, świeczkę. Ale pachnie. I tutaj mam jeszcze takiego fajnego małego słodziaka jednorożca.
A jakie te rzeczy?
O, co to jest? Co to jest?
Może będziemy zbierać takie rzeczy właśnie.
Oliwia, jaką śliczną bransoletkę ty dostałaś. I jeszcze jedną. O matko, co to jest?
Gra jakaś.
Ej, no zobaczcie. To jest mega fajne. Zobaczcie, mamy też kociaka z Kinder Milka Secret Boxów. Już mi się wszystko myli, słuchajcie. Tutaj mamy jakąś kartę. Wysyp na Stasia, zaraz tam ja to odkładam, te wysypywanki wszystkie odkładam. Mamy jeszcze misia i mamy, słuchajcie, to z Kinder Joy. I tutaj mamy Daria plus Oliwka równa się Darlivka. Piszcie, czy chcecie, żeby Dawid został moim lokajem na 24 godziny. Znalazł się też Paddy i słuchajcie, tutaj pisze Darlivka, sama robiłam. Co my tutaj mamy, słuchajcie? Tu mamy naklejeczki. Własnoręcznie robione naklejki, czajcie to? I one są śliczne.
Pokaż.
Zaraz ci wszystko pokażę.
Ale ładne.
Wow! Zobaczcie, mamy torbę i tutaj są takie własnoręcznie robione malunki. No śliczna. Więc Julcia, bardzo, bardzo dziękuję i serduszko leci prosto do ciebie. Daj znać też, czy jesteś przygotowana do szkoły, czy masz już wszystko i ogólnie piszcie, widzowie moi wszyscy kochani, czy jesteście gotowi na powrót do szkoły. I pamiętajcie, że gdybyście mieli jakiś problem albo cokolwiek, to ja jestem tutaj dla was. Możecie też pisać na Instagramie. No mam nadzieję, że razem przetrwamy ten kolejny Rok szkolny na pewno przetrwamy. Będę trzymała za Was wszystkich mocno kciuki. A teraz już kończę ten odcinek. Czekamy na plecak jeszcze, kiedy ten kurier go przywiezie. Może go wstawię na Instagramie albo gdzieś tam, a jak nie, to pokażę Wam w przyszłym odcinku. Więc bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich. Wysyłam buziaczki, przytulaski i do następnego. Pa! Nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, subskrypcji i dzwoneczka.